Jak pani e, patrzy na pierwsze posunięcia nowego ministra?
Zwykła, ordynarna czystka polityczna. Czystka znana z lat pięćdziesiątych, takiego twardego P R L u, metody stalinowskiej, gdzie usuwano swoich przeciwników politycznych nie po to, żeby jakkolwiek ulży, ulżyć Polakom, tylko po to po prostu, żeby wyeliminować konkurencję polityczną z podległych sobie instytucji.
Ale porównuje pani obecne czasy do czasów stalinowskich.
Panie redaktorze, za każdym razem, kiedy zmienia się władza, nie mamy reformy jakiegoś, nie wiem, wymiaru czy obszaru, tylko mamy najpierw czystkę polityczną i dokładnie z tym samym mamy do czynienia tutaj. Wszyscy zastanówcie się, co zwykli Polacy, którzy na co dzień zmagają się z różnymi sprawami w sądach, na przykład rodzinnych, będą mieli z tego całego konfliktu, którego zresztą autorem, początkiem, autorem początku jest pan Kropiwnicki z dwa tysiące piętnastego roku. Przypomnę, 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 poprawka.
Nic pani nie ma o tym zielonego pojęcia tak naprawdę. Bierze pani europejskie pieniądze i pani utonęła w tej Europie i nie ma pani zielonego
Przy...
Panie pośle,
Jest pan żenujący swoimi
pojęcia. Nie no, to
proszę sobie nie przerywać.
komentarzami.
Dam
jest pani
Żenada.
każdemu.
hipokrytką i oszustką, to po prostu.
Żenada. Przypominam, dwa tysiące piętnasty rok. W dwa tysiące piętnastym roku rozpoczął się cały konflikt w wymiarze sprawiedliwości, kiedy właśnie autor tej poprawki, tutaj obecny pan Kropiwnicki, spowodował wybór dwóch sędziów na zapas, dwóch zapasowych sędziów do Trybunału Konstytucyjnego i od tego się tak naprawdę zaczęło. Panie, panie ministrze, przepraszał pan za to niejednokrotnie, więc może jeszcze raz warto uderzyć się w pierś.